Witam serdecznie. Poranek. Wracamy do życia. Może już nie taki poranek, nie? Ale fajnie słoneczko świeci. Tutaj brakuje jednak tych kilku paneli z tej strony. Trzeba kupić i pewnie w tym roku to sobie zamontować. Ale to nie o tym film. Dzisiejszy film będzie o tym, że co się zmieni dla prosumentów po 1 lipca tego roku, nie? Każdy czeka na tą ustawę, bo to będzie ustawa, czy zmiana ustawy prosumenckiej. No i pewnie niektóre osoby zainteresowane już wiedzą, a niektóre jeszcze nie wiedzą o tym, że trafił projekt takowej ustawy do Rządowego Centrum Legislacji. W zasadzie do tej pory nie było żadnych bardzo tak mocno jakichś wielkich przecieków. Wiadomo, że coś tam miało się zmienić, ale nikt nie wiedział tak dokładnie co i jak i kiedy. No takie to życie. Gdzieś to było ukrywane skrzętnie, bo było ukrywane, tak myślę, ze względu na to, że te zmiany niestety nie będą jakieś super pozytywne, albo nawet można powiedzieć inaczej. Tych zmian nie będzie wcale. Niestety, dla tych osób, które są w net-billingu, bo wiadomo, że osoby, które są w starym systemie, ich to nie dotyczy, bo tutaj nie ma co zmieniać, nie ma co drążyć tematu, jest ok i tyle. Co w tym projekcie, to jest, pamiętajcie, projekt, to jeszcze może się zmienić w czasie legislacji, czy tam powiedzmy w Sejmie mogą być jakieś dodane poprawki itp. itd. Każdy tam mniej więcej rozumie, jak to wszystko trwa. Ten projekt ma być, <clears throat> czyli ta ustawa ma być uchwalona według planu do końca czerwca, tak żeby zaczęła obowiązywać od 1 lipca. No i teraz co w tym projekcie jest, no bo to najbardziej chyba interesuje osoby, a więc w zasadzie jeżeli chodzi o zwykłego prosumenta, to nic. Czyli tak naprawdę jedyną taką różnicą, bo wiecie, ja myślałem, że tam będzie jakaś może cena minimalna podana, chociaż jest tam wzmianka o tym, ale nie o cenie minimalnej. Ja wam powiem, o co tam chodzi za chwilę, bo najpierw wam powiem, <clears throat> jak to jest tam napisane, powiedzmy opisane, bo ja z samego projektu nie czytałem, tylko podpieram się informacją z jednego z portali informacyjnych. Bo powiem szczerze, że nie potrafiłem otworzyć tego projektu. Wchodziłem na stronę Rządowego Centrum Legislacji, jest ten projekt tam, ale nie mogę go przeczytać treści. Nie wiem, czegoś nie potrafię zrobić albo jakoś tak inaczej. Dlatego podpieram się informacją z jednego z portali informacyjnych. I tam jest napisane, co czeka prosumentów po 1 lipca, czyli osoby te, które rozliczają się w net-billingu. Wiadomo, no bo net metering, już wam mówiłem, to nikogo tam nie obchodzi, jest super, fajnie i dobrze. I teraz <clears throat> Co będzie mógł zrobić prosument po 1 lipca? A więc taką jedyną jak gdyby zmianą, bo wiadomo, że od 1 lipca miało wejść rozliczenie godzinowe, czyli najprawdopodobniej mniej opłacalne niż takie miesięczne, które mamy teraz, aczkolwiek i tak ogólnie lipne, bo za luty tam chyba było 34 grosze rozliczane, gdzie jeszcze mało produkcji było, a za marzec pewnie będzie około 30 groszy. Nie wiem, czy nie mniej, może będzie troszkę powyżej. Jeszcze chyba nie ma ceny podanej miesięcznej, nie wiem, nie sprawdzałem, ale tak myślę, że około 30, może 32 grosze średnia cena będzie. W tych granicach powiedzmy, bo nie wiem. Na pewno nie będzie wyższa, bo jednak ceny były, kto sprawdza sobie tam na towarowej giełdzie energii, to ceny każdy wie jakie były i po 20 groszy, i po 30, i po 10 groszy w dni świąteczne czy w niedzielę, a nawet i taniej energia była kupowana, także ta średnia myślę, że wyjdzie około 30 groszy. No i co się zmieni teraz od 1 lipca dla prosumentów w net-billingu? A więc pierwszą taką jakby <laughs> zmianą jest to, że nie będziecie musieli przechodzić, nie będzie obowiązku przejścia na rozliczenie godzinowe. Czyli będzie można zostać po prostu w starym jak gdyby systemie. Nie w tym starym net meteringu, tylko w starym systemie rozliczenia w net billingu. Czyli będziecie rozliczani dalej za średnią cenę miesięczną, tak? Czyli tam PSE podaje tą średnią cenę i wtedy jest po tyle rozliczana. Powiedzmy to, czyli tak samo jak jest teraz. Zmianą jest to, że będziecie chcieli, będziecie mogli przejść na cenę godzinową. Napiszecie pismo, czyli to będzie nieobligatoryjne, czyli zostajecie, według tej ustawy zostajecie cały czas w starym jak gdyby systemie net-billingu, ale jakbyście chcieli przejść na rozliczenie godzinowe, to piszecie do swojego sprzedawcy, że wyrażacie tam chęć przejścia na rozliczenie te godzinowe i oni was automatycznie przeniosą. Tutaj każdy musi się zastanowić, czy to się opłaca, czy się nie, bo za to, że na przykład przejdziecie na rozliczenie godzinowe i będziecie mieli nadwyżkę po roku, no to dostaniecie 30%. Do tej pory było 20% zwrotu, to tam pewnie najczęściej groszowe są pieniądze, a teraz będziecie mieli 30%. I to jest ten cały jakby zmiana. Każdy tutaj musi się zastanowić nad tym, czy jest sens przechodzić na rozliczenie godzinowe, bo to trzeba będzie zobaczyć jeszcze właśnie na początek. No, z jednej strony dobrze, że nie musimy przechodzić na tę godzinowe rozliczenie z automatu, tylko po jakimś czasie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, tak? Miesiąc, dwa i będzie można. Albo nie, zostać w tym starym systemie. Tutaj jestem trochę zawiedziony, bo byłem pewien, że będzie określona jakaś cena minimalna odkupu.
Ja wam powiem jedną rzecz. W tym projekcie jest taki, nie wiem jak to się nazywa, akapit czy coś tam, propozycja taka, żeby zastanowić się nad tym, po ile sprzedaje prosument, czyli po ile kupuje zakład energetyczny energię, a po ile my jako prosumenci potem go odkupujemy, czyli w tym net-billingu, tak? Po ile go odkupujemy. Bo tam jest różnica, wiadomo, że jeżeli ktoś mało zużywa energii, mieści się w tych limitach, no to sprzedaje po 30 groszy, tak zakładajmy, a odkupuje po 41. Oczywiście mówię o samej cenie energii, bo później jeszcze dochodzą waty, wszystkie opłaty, więc odkupuje się tą energię po 75 groszy czy 80, tak? Przy małym zużyciu, bo ci, co zużywają dużą, a więc ogrzewają się pompą czy coś takiego, to na przykład płacą średnio złoty, złoty 10. Także sprzedajecie po 30, a ogólnie ze wszystkimi opłatami odkupujecie po złoty tam 10. Średnio, bo część wiadomo, że łapie się na tą niższą stawkę, a część na wyższą. Im więcej zużywacie, tym drożej jak gdyby się płaci, tak? No ale dobra. I jest taki zapis w tym projekcie ustawy, żeby właśnie wziąć pod uwagę to. Więc jest jakaś mała nadzieja, że może coś tam się zmieni w trakcie prac nad tą ustawą, ale to tylko nadzieja, a ogólnie powiem Wam szczerze, że ten projekt jest do pewnej części ciała. No nie ma co ukrywać, że w zasadzie tu nic się nie zmienia, to tylko tyle, że będziecie mogli zostać na tych starych zasadach, z automatu nie przejdziecie na rozliczenie godzinowe, więc będziecie mogli sobie popatrzeć miesiąc czy dwa, czy tam pół roku, czy nawet rok, jak to działa i dopiero potem zdecydować się, czy przejść na to godzinowe rozliczenie, czy zostać w tym starym systemie, który obowiązuje w tej chwili. Moim zdaniem trochę lipa. Spodziewałem się więcej. Po szumnych zapowiedziach, że będzie poprawa rozliczeń prosumenckich, tak? Czyli będzie lepiej, żeby było bardziej opłacalny ten montaż paneli, żeby więcej zostawało dla sprzedającego, czyli takiego prosumenta, żeby bardziej mu się opłacało to montować, żeby mógł jakoś tam w miarę rozliczyć to, że tam z 5 lat, czy ewentualnie, dobra, niech 10 lat, ale mu to się wróci i potem będzie miał prąd za free. W międzyczasie może oczywiście tam coś paść, się zepsuć, ale to tam już są mniejsze wydatki i tyle, no. Także będzie ustawa, która w zasadzie moim zdaniem niestety nie pomoże jak gdyby w rozwoju tego OZE, tak? Czyli montowania paneli, bo tutaj nic się w zasadzie nie zmienia, zostaniemy w tym samym jakby systemie.
Z tą opcją, że będzie można przejść na rozliczenie godzinowe. No i tutaj tylko ten jedyny plus, że nie z automatu, a dopiero po jakimś czasie, jak sobie sprawdzicie tam, czy to się opłaca, czy się nie opłaca, nie? I tyle. No takie trochę, powiem wam jeszcze raz, zawiodłem się mocno, bo byłem pewien, że na przykład może zrobią rozliczenie miesięczne, <clears throat> czy tam godzinowe, ale z minimalną jakąś ceną, tak? Czyli na przykład jak jest cena po 40 groszy, to płacą, rozliczają wam po 40, ale jak cena spada na 5 groszy, no to rozliczają was z minimalną ceną na przykład 20 groszy, tak? Bo dla zakładu energetycznego i tak to się opłaca, bo sprzedaje dużo drożej. Więc tak liczyłem, że to tak może wyglądać. No niestety według tego projektu, który trafił już do Rządowego Centrum, tak nie ma. Nic tam o tym przynajmniej nie jest wspomniane. Jedyne te słowo to jest, żeby wziąć pod uwagę, czyli nie wiem, to może posłowie wziąć pod uwagę to, że no wiadomo, to tak na chłopski rozum trzeba by tłumaczyć, że sprzedajemy tanio, a odkupujemy drogo. Więc to trzeba wziąć pod uwagę. Jest taki zapis, ale czy potem posłowie coś w tym zmienią projekcie, no to trudno mi powiedzieć, no bo Rządowe Centrum Legislacji, oni chyba tam nie mają prawa zmiany, oni tylko sprawdzają, czy wszystko zgodnie tam z prawem, te wszystkie artykuły, sruły i te inne rzeczy, a potem posłowie mogą wnosić jakieś poprawki albo <clears throat> jakieś zmiany. Więc dopiero w Sejmie się okaże, czy będzie jakaś zmiana właśnie z tymi cenami odkupu, tak? Mam nadzieję, że będzie, ale na dzień dzisiejszy w tym projekcie nie ma o tym ani słowa. Także trochę lipa. Wiecie, że ja będę w tym roku coś też tam stawiał i tak byłem przekonany, że będę zakładał te panele. Pewnie i tak będę. No tutaj też dla każdego, kto tam decyduje się na to, zakładajcie od razu panele z falownikiem hybrydowym. Nawet jeśli nie macie zamiaru na razie magazynu kupować, to z falownikiem hybrydowym, żeby za pół roku czy rok, jakbyście chcieli magazyn dołożyć, żebyście nie musieli zmieniać falownika, bo to są bez sensu wydane pieniądze. Lepiej od razu trochę więcej zapłacić, niż potem wyrzucać ten stary jak gdyby, a kupować nowy, tak? Czy tam, no może ktoś od was odkupi ten stary, powiedzmy, falownik. No i tyle. A no ogólnie nie ma z czego się cieszyć, no. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, ale nic ciekawego tutaj z tego projektu niestety nie wynika. Także co? Trzymajcie się, pozdrowionka, zobaczymy, poczekamy jeszcze, ale już po tym, co się tu okazało, po tych szumnych zapowiedziach, które były wcześniej, że tam będzie lepiej, że będzie to, że będzie tamto, to w projekcie nic takiego nie ma, czyli takie dziadostwo, powiem wam szczerze, dziadostwo. Tutaj się zawiodłem na rządzących bardzo mocno, no ale jest jak jest, poczekajmy jeszcze, może coś się zmieni. Jednak powiem wam <laughs> szczerze, że wątpię, nie wiem, który to raz już powtarzam, ale tak wygląda, że jednak lobby te energetyczne czyli zakłady energetyczne, bo to one lobbują po tym, żeby kupować od nas, producentów fotowoltaiki, jak najtaniej energię. Chyba jest bardzo silne i nic się raczej nie zmieni na lepsze za bardzo, a będzie po prostu taki marazm jak jest. No może, ale tutaj nie chce mi się wierzyć, więc zobaczymy, no jeszcze pożyjemy. Nie ma tego programu też Mój Prąd 6.0, są też jakieś szumne zapowiedzi i zobaczymy, co z tego programu wyjdzie, bo zaraz się okaże, że to też będzie jakaś totalna lipa albo coś. Też to ja tam już się z tego co orientuję, to wiem, że w tym programie Mój Prąd, powiem Wam tak na marginesie, tylko po cichu, że najprawdopodobniej jeżeli będzie dopłata do samej fotowoltaiki, to będzie bardzo mała, może z 1000 zł Wam dopłacą albo i nie. Będzie dopłata wyższa, jak będziecie montowali fotowoltaikę, bo tutaj jeszcze zastanawiają się, czy w ogóle dać dopłatę, jeśli zakładacie fotowoltaikę bez magazynu. Więc jeżeli będzie z magazynem, to ona będzie wyższa fotowoltaika, dopłata i do fotowoltaiki, i dość wysoka, wyższa niż była. Przedtem była chyba 16 tysięcy, więc teraz będzie jeszcze wyższa do magazynu energii, bo tak Wam powiem szczerze, że na obecny czas, no to coraz bardziej wszystko to idzie w tą stronę, że <clears throat> trzeba będzie montować po prostu magazyn energii, żeby to się jakoś tam wszystko kręciło, tak, do fotowoltaiki. Dlatego Wam powiedziałem, zakładajcie, jeżeli, nie zastanawiajcie się, jeżeli montujecie panele na dzisiaj, to od razu z falownikiem hybrydowym. Tego magazynu kupować nie musicie na dzisiaj, ale mieć już przygotowaną jakby instalację, w razie czego tylko się wpiąć i tyle. Po zawodach, nie? Także jeszcze raz trzymajcie się. No i cóż, jest jak jest.